Siemaneczko, ziomeczki, jestem Mingo i jestem was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Inazuma Eleven Go Strikers 2013. Pozwoliłem sobie, w sensie to jest w sumie odcinek między wyjazdami, aczkolwiek pozwoliłem sobie zrobić już wszystkie postacie mniej więcej na jedynce, czyli na mapie level tier, pierwszy tier i teraz sobie pozwolimy przejść do ostatecznego bossa, czyli ogrów, moi drodzy. Nasza sytuacja wygląda w następujący sposób. Zobaczmy sobie nasz skład na ten moment, zobaczmy, czy możemy kogoś sobie wymienić, bo bym nie chciał marnować potencjału niektórych zawodników. Chodzi mi o to, żeby nie byli po prostu na fullu. Zobaczmy sobie, kogo tu mamy. Mamy Ryzę, mamy Gravitation, mamy Sprotokomogę, mamy tego World Side'a, czy jak mu tam jest. Tego możemy sobie zmienić. Mamy oczywiście Zeusa, gigantyczna klata, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, czyli możemy sobie zmienić tylko tego gościa na driblingu, moi drodzy. Ja bym chciał w sumie kogoś wziąć. Ja wiem, że ktoś chciał Tenmę, ale z Tenmą sobie poczekamy na coś innego. Tutaj mam wymaksowane. Czy możemy sobie coś sensownego tutaj wybrać? A już wiem, ja sobie na Aphrodiego po prostu zmienię, proste. Będę miał Aphrodiego Zeusa, no i super, fajnie. A właśnie, propos, skoro to jest Aphrodi Zeusa, no to zmieńmy mu na szóstkę, na lepszą technikę, może Hissatsu już, co nie może ma co, ale ta Hissatsu będzie lepsze. No dobra, sytuacja się za dużo nie zmieniła, mamy gigantyczną klatę na bramce, więc dobra, przechodzimy sobie do meczu. W meczu oczywiście się postaramy coś tam ugrać. Jeśli chodzi o sekcję komentarzy, postaram wam się odpowiedzieć na bieżąco przez telefon, jak nie będę w stanie przez komputer. Kolejna rzecz jest następująca. Będziemy starać się dążyć do tego, żeby jednak miał te zaplanowane odcinki. Postaram się to zrobić dla was. Zobaczymy, czy się wszystko uda w praniu, bo może być klipa, klapa, jak to się mówi. No i papa! Aczkolwiek dzisiaj mamy ogry, musimy ich po prostu rozpierniczyć. Zobaczcie, jaka formacja, Ryze, Aphrodi, no po prostu piękne. To podwójne kombo, kurczę, z chaosu, no niesamowicie jest to piękne. Uwierzcie mi, że dałoby się lepiej, ale to jest mocny team, naprawdę. Ja uważam ich za mocny. W sumie tak chyba nie mam zawodnika, który by mi tu ogra pokonał, co nie? Ja tak przynajmniej uważam, że nie ma zawodnika, który by ogra pokonał. Co tam, kocie? Co, Lusia? Lucinda. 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 Tak. Kocio tutaj się na mnie patrzy, obserwuje mnie, stwierdza, czy mnie może dziabnąć, czy nie, no bo wiecie, w końcu nie mówię do kota, tylko do was. Zazdrosna jest po prostu i tyle. No i co, zacznijmy sobie powoli. Jeśli chodzi o sekcję komentarzy, tak jak wspomniałem, postaram się na wszystko odpowiedzieć. Nie wiem, czy widzieliście, moi drodzy, ale były shortsy. Chciałbym, żebyście się wypowiedzieli na temat ich, co o nich sądzicie. W ogóle się zdziwiłem, że osiągnęły takie liczby. Myślałem, że wyjdzie totalna klapa, a zaskoczyliście mnie naprawdę pozytywnie. Nie wiem, jak to się wydarzyło. Pewnie mało osób klik po prostu zobaczyło sam. Oj, poczekajcie. Poczekajcie.
Za blisko, za blisko, za blisko byłem, za bliziutko, za bliziutko. O nie, on ma gravitation i on ma to. Musimy mu zabrać. Musimy mu zabrać, no niestety. No musimy się postarać, ja mam tego ognisty śrubokręt! Dokładnie, moi drodzy, ognisty śrubokręt to jest potężna technika, ja wam mówię. O, a spróbujmy tak. No, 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 chodźcie. No i pięknie, bardzo dobrze. Zobaczymy, kto się w ogóle ustawiło. Przez to, że ja miałem ustawionego tego z Zeusa, to ustawił się niestety Aphrodi. On nie jest może zbyt wysokim graczem. Ale i Midorikawa Ryze, tak jest, co za współpraca niesamowita, udało się. To duo upokorzyło Ogra. 1-0, no hissatsu, wszystko, przepiękna sytuacja. Aphrodi przygotowuje się po Heaven's Time, następnie Midorikawa Akarize przebija bramkarza Ogrów i jest 1-0. A ogólnie powinienem ten odcinek nazwać Zemsta Aphrodiego, bo wiecie, o co chodzi. No o to chodzi, że normalnie ogry zmiotły w proch, że tak powiem, Aphrodiego totalnie. No i oni, że tak powiem, nie istnieli tutaj, a zapomniałem zmienić, kurde, na Lighting Active jednak. Mamy ten tunel czasoprzestrzenny, czy on, a nie, to nie jest tunel czasoprzestrzenny, to jest Deep, jakoś tak, nie pamiętam, kurde, jak się nazywało. Podamy sobie na drugie skrzydełko do Aphrodiego, ja bym chciał zrobić znowu podobnie tą samą sytuację, zobaczymy, czy się nam powiedzie. Oj, tam jest chyba pan Gravitation niestety, więc musimy uważać. Ja bym nie chciał po prostu dojść do momentu, że jest pan Gravitation, no jest za blisko, za blisko byłem, za bliziutko. Za bliziutko byłem, widać, że nie grało się chwilę w Inazumę. Dobra, zabierzmy im piłeczkę. Wiadomo, że oni tu nie są potężni, bo to jest podstawka, ale wszystko się zmienia w czasie, więc spokojnie, podstawka będzie, będzie Extreme, będzie Infinity, wszystko będzie po kolei, moi drodzy, więc nie musicie się martwić, wszystko się będzie na tym kanale. Oczywiście turniejki jeszcze musimy tutaj ogarnąć i multi potem na Extremie, ale nie ma co się martwić, lecimy sobie dalej, spróbujemy jeszcze raz, jak mi nie wyjdzie, to trudno. Oj, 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 źle to zrobiłem, ty, zapomniałem. Zapomniałem. Zapomniałem coś, dwa razy musiałem kliknąć. No, ale żem teraz odwalił. No niestety to mi to nie wyszło. Wielka szkoda, że mi to nie poszło. Oj, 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 oj. Pan Gravitation czeka, żeby was upokorzyć. Halo. Dobra, śrubokręt. No i wracając do tych shortsów, bardzo mnie pozytywnie zaskoczyliście faktem, że tyle w ogóle było wyświetleń na tych shortsach. Naprawdę się zdziwiłem. Ciekaw jestem, czy taki formacik w ogóle wam się podoba, jak gdzieś jestem w terenie. No fajnie na pewno byłoby wam to pokazać, że nie tylko jest Inazumka i tak dalej, ale to wszystko od was zależy, prawda? No nie musicie się tutaj wypowiadać pozytywnie, chcę wasze jak najbardziej szczere zdanie, więc proszę o sekcję komentarzy, tam będziecie mieli wszystko do wypowiedzenia się, a ja postaram się na to odpowiedzieć w dobrym czasie. Niedługo też powinniście dostać parę shortsów, ale z czegoś innego, jeszcze nie mówię z czego, mam nadzieję, że wam się one spodobają. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w praniu.
To mi nie wychodzi teraz. Pewnie odwalam jakąś manianę, ale spokojnie, nie przejmujmy się. Mamy tutaj tak naprawdę na razie dobrą sytuację. Musimy uważać na dead break, bo ten zabójczy cios to po prostu nas zamorduje. Dobra, gruby jest. Chodzi też o to, że też zbyt wysocy zawodnicy też nie idą. Ja też, ojen. Aj, no, poczekam. Co on ma w ogóle za technikę? Aha, on ma tą technikę Bobby'ego Shearera, ojeny. W ogóle go nie lubię. Bobby dla mnie jest nudną postacią, tak szczerze wam powiem, że on jest ogólnie dla mnie mega nudną postacią. Tak będąc szczery. O, widzicie, jednak dał radę. Chaos! Chaos miażdży ogra, no i co? W sumie on... Ale zobaczcie, ten gościu, który strzelił teraz gola i ten, który mu podają, obydwoje by pasowali do tej drużyny, naprawdę. Oni mają takie miny, że spokojnie by mogli grać w ograch. To nie ma problemu, mówię wam szczerze. Mam nadzieję, że ta muzyka nie jest za głośna do mnie, kurde, bo się zdenerwuję. Zaraz ją ściszymy. Tak być nie może. Ostatnio była za głośna, ja byłem za cichy. Dobra, lecimy, Aphrodi. Aphrodi was upokorzy. Zemsta będzie jasna i pewna. Dobra, nara. No, nie próbuj. Nie, nie, powiedziałem. Już, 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 już. Nie, za długo, za długo. Teraz to wiem, że za długo. Oj, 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 oj. No, dziękuję. Podanie. I, no, gruby? Przepraszam, kulturysta. Kulturysta, coś ty narobił? Co to ma być? Nie po to cię mam Zeusa, żebyś takie rzeczy odwalał. No panie, co mi po tym, że walisz pół tony na martwy ciąg, jak nie jesteś w stanie nic zrobić? Co ty miało być? Proszę się naprawić. Oj, no to mam problem. Dobra. No, za blisko jestem. Cały czas za blisko strzelam. Muszę dalej odchodzić. Dobra, to jest moja wina. Niestety, ale mamy na pewno fajne duo. Tylko że Aphrodi już jest wykończony. Musimy go zmienić. Nie chcę, żeby się zamęczył chłopak. Robimy tak. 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 No i na razie tyle. Myślę, że ta formacja ogólnie będzie testowana też więcej. Chciałbym ją zobaczyć, czy ma możliwości strzelania troszeczkę inaczej. Aczkolwiek i tak na razie nie mam pada, więc kurczę, daszowanko bez przypisania przycisków to byłoby śmieszne. 2-0 myślę, że to nie jest taki on ma longshota, moi drodzy. On ma longshota. Musimy to brać pod uwagę. A? Czemu on tak długo ładuje się? Czemu on tak długo się ładował? O co chodzi? Czemu on tak długo się ładował? Przecież nie powinien się tak długo ładować. No o co mu chodzi, kurde? No typ się ładuje zaż długo. Oj, nie zdążyłem. Powinienem być szybszy. Jakbym był szybszy, to może bym to obronił. On to pewnie wpuści, bo ten ziomeczek jest dość słaby. A jednak dał radę! O kurde. A no tak, bo oni nie są też na fullu. A on ma pierwszy level, to trochę jest inaczej. Promień Ganimedesa? Nie. Hops.
Ops. No i teraz co? Midorikawa, Ryze, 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 Midorikawa, Midorikawa, Senshu! I tak jest go! Beta! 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 Moi drodzy, co za emocjonujący szał Rize miażdżył tych rywali na miazgę. On jest naszym najlepszym kapitanem. Patrzcie, jak Beta zmiażdżyła ograno. Po prostu niesamowite to było. W ogóle ta przewrotka... Myślę, że to nie o to chodziło w tej grze ogólnie do wielu rzeczy. No dobra, chodźcie. Chcę sobie wykorzystać fakt, że on ma hissatsu, bo chcę go boostować, wiecie, żeby level up mu wszedł. Bo bez tego to mu nie wejdzie ten level up. Mam nadzieję, że tym razem muzyka nie jest za głośno dla mnie, bo się wkurzę. Ja wam mówię, dobra, dribbling, pokażę wam, na co nas stać. W ogóle ta technika jest wielkie XD 04. W ogóle, tak szczerze to mi się średnio podoba animacja tej techniki, tak powiem wam. O. Ops. No. Hops. Hops. No, dobrze, że zabrałem. Dobrze, że zabrałem. Szkoda, że kurde. Wiecie, powiem wam tak, szczerze, brakuje mi w tej serii Inazumy ogólnie ludzi, którzy mają... Czekajcie. Czekajcie, bo ja chcę go dobić. Ja bym chciał ten strzał dobić, co nie? Zobaczymy, czy się powiedzie. Atak odbić! Zemsta Zeusa! Część druga. Zobaczymy, czy... On raczej tu będzie słaby, co nie? Powiem wam, że on będzie raczej tu słaby, za dużo sobie tu nie poradzi, bo to Frozen Impacto. A nie, przepraszam. Nie, Northern Impacto, a nie Frozen Impacto. Northern, północne uderzenie. Raczej, a nie, to powinno wejść. Czemu on dwójki użył? Bez sensu, kurde, na trójce bym to obronił na luzie. Mam 4-0? Tego się nie spodziewałem, szczerze. Dlaczego on użył elektryczną pułapkę, a nie high voltage? Bo tak się chyba jedynka nazywa. Żałuję, że też tu nie ma tego młocika. Chodzi mi oczywiście o młocik dotyczący hissatsu numer pierwszego poziomu, który on miał. Bo on miał takie hissatsu. Na razie beta wszystkich przechodzi. Betunio, Betunio, Betunio! Tak jest, Betunia! Ona będzie miała drugą brameczkę. To jest nasz ukryty as z rękawa. Właśnie, w sumie ja zapomniałem o fakcie, że mogłem Zanarka kupić. Chcecie, żebym kupił Zanarka? Dajcie znać w komentarzach. Zanark by był uniwersalną postacią i tak muszę go wymaksować, bo w tej serii staramy się wszyscy, którzy mają fulla, wymieniać ich na tych, którzy nie mają poziomu i staramy się ich expić podczas grania po prostu. No i zobaczymy, czy to wszystko wyjdzie. No znowu high w sumu elektryczna pułapka zamiast high voltage. No i ten okres się myli, myli się po prostu jest. On jest zbyt prosty, tak nie powinno być. Ja się tak nie bawię. Co to ma znaczyć? No, a wracając, chcę sobie wrócić do oglądania, myślę, Inazumki. Myślę, że warto byłoby chyba na tym, na Discordzie, wspólnie żebyśmy sobie pooglądali Odcinki Inazumy. A nawet mogę to wpitolić na streama chyba na Kika, bo tam nie powinni się przyczepić w ogóle o nic. Tutaj się tylko czepiają, byle co, byle bez powodu, ja nie rozumiem ich po prostu. Bo wszystko się czepiają, YouTube ma jakieś problemy mentalne. A, YouTube to YouTube po prostu. Trzeba do tego podejść z zimną głową i podejść do tego, że coś ma nie tak z głową i tyle. Tak jest, Gazel! Pięknie! Perfekto! Jakie potężne zgranie. W ogóle mógłbym wziąć w sumie tego Dwalina wrzucić, bo on w sumie jeszcze nie był w tym meczu. Zaraz się tym spróbujemy zająć. W ogóle Gazel ma dobicie zaraz, więc bym chciał to wykorzystać. Czy ktoś może strzelać? Nie, nie mam nikogo, kto może strzelać chyba. Poza Gazelem? A może będzie ten? A może byłoby dobicie Gazela od Midorikawy? W sensie Ryzę bym chciał. Nie, Ryzę nie ma. A, oni nie mają. O, ten, ale ten ma. O, ten ma. To bierzemy go. W sensie, że nie ten ma, tylko że ten po prostu gość ma. Rozumiecie? Nie ten ma, tylko ten przecinek ma. Albo przerwa ma. O to chodzi. Bo postać to wiem, że muszę kupić ten mek, ktoś tam o niego poprosił, ale spokojnie weźmiemy sobie go na turnieju, on będzie naszym big brainem, on wszystkich wyjaśni, tam nie musimy się niczym przejmować przecież. Nie oszukujmy się tak naprawdę, nie ma co tam żartować sobie. On jest takim przesadzonym graczem tutaj, że nie ma co po prostu brać zbyt potężnego go. Chociaż co ja się wypowiadam, chciałem przed chwilą brać Zadarka. <laughs> Jestem głupi? Tak, jestem głupi, moi drodzy. Pomyliłem się o tym, że chcę zmienić Dwalina, chcę wprowadzić za Gazela. No, zobaczymy, czy się to powiedzie. Poczekajcie. Mamy Gazela, pur, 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 pur. Zamieńmy sobie tego za tego. W końcu oni są wymienni, no i mamy jego. No i co? No i zróbmy sobie coś takiego. Teraz sobie dajmy może mu boosta. Ja bym chciał, żeby on był naładowany. Po prostu mi zależy na tym, żeby on był naładowany. Chciałbym, żeby oczywiście był jeszcze silniejszy, więc dajmy mu po prostu siłę. I co? Mi chyba to wszystko, no nie wiem, to mu coś daje w ogóle? A daje, o! O. Nie rozpędzaj się, kolego. Ty, on mocny może być ten Dwalin. <laughs> Tylko że to jest boska wiedza. Strzała chyba, moim zdaniem chyba strzała lepsza. O, jest naładowany, super. Dobra, let's go. Dwalin, boska wiedza. O, ty jaki on szybki jest, ty jak on się zdenerwował. Patrzcie na to, jaki on jest wkurzony. Patrzcie, jaka siła teraz będzie, potęga będzie tam, moc, prawda? Mam nadzieję, że ogień w nim się zapłonie i przebije w końcu tego ogra, bo biorąc pod uwagę, fabularnie powinien być silniejszy, jakby z tego okresu. No tak, no jeśli ogr będzie w każdym moim ataku używał dwójki, w sumie nie rozumiem, czemu trójki nigdy nie używa. Coś się chyba zbugowało, tak nie powinno być. Gdyby on trójki użył, to na pewno by wybronił część tych moich strzałów. Nie ma szans, żeby nie wybronił. Ale skoro on strzelił dwa lin, no to spoko, no.
W ogóle on jest i tak na tyle mocny i szybki. Zabrał piłeczkę. No ciąga giga wstrząs. A, Betunia. Dobrze, Betunią jeszcze sobie spróbujemy. Zobaczymy, czy się powiedzie. No, ja bym chciał... Dobra, strzelamy stąd. Nie podchodzimy już bliżej, bo martwi mnie fakt, czy oni mieli po prostu hissatsu. Jeśli by mieli hissatsu, to bym zmarnował BT po prostu na dribbling. Jeśli bym o ile przebił to hissatsu. A tak mamy szansę strzelić z awataru. Może nie wyjść, nie musi, ale jak wejdzie, to będzie w porządku, super będzie. A jak będzie super, to czemu nie? No i co? No właśnie, no to jest wszystko wina jego, no. A chociaż on już ma jeden TP, troszeczkę go zajechałem. No, zemsta Aphrodiego to będzie, oj tak, oj tak, moi drodzy, zemsta Aphrodiego, mogę strzelić kimkolwiek chcę. Oni i tak nie mogą mi nic zrobić. Ryza! Ryza! Zemsta! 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 Dla wszystko dla Aphrodiego, wszystko dla Aphrodiego, wszystko dla Aphrodiego, wszystko! Strzelaj! Astrobreaka! Zmiażdż tego ogra! Unicestw go dla niego! Masz go się go pozbyć! Usuń go! No i pięknie. No i co? No i co? No i tak jest. To jest czysta zemsta. W ogóle 10-0. Co to za wynik? Co to w ogóle za wynik jest? Ja się przecież nie staram zbytnio mocno. O co chodzi? Oni naprawdę tacy beznadziejni są? Oni są gorsi niż tamte drużyny? A, bo tamte przynajmniej miały hissatsu, które... Nie mam nikogo, kto by mógł strzelić, co nie? Chciałbym zobaczyć, ale chyba nie. Promień Ganimedesa! Nie! No przed chwilą była promień Ganimedesa, co to ma być? No, dlaczego? Dlaczego? No, widzieliście przed sekundą był promień... Oszukali mnie z tym Kamehameha. No cóż, mamy 8 bramek w drugiej połowie, w pierwszej połowie dwie. To się rozbiłem, kurde, rozbiłem bank, 24 strzały. Ty, ale 24 strzały, aha, bo on mi jeszcze zalicza wszystkie te bez hissatsu. No to by pasowało, ale to z mojej winy w sumie nie weszły. No i mamy jeden level up. Midorikawa Karize na pewno tutaj fajnie punktuje. Ma dużo TP, 4 więcej to jest spoko. On w ogóle super, że już się zgrywa z niektórymi ludzikami. To jest bardzo przyjemne. No dobrze, no to sobie lecimy. Jedyneczkę chyba mamy zakończoną, no i super, cieszy mnie to bardzo. Ale czy chcemy sobie kogoś kupić z ogrów? Mam jednego zawodnika na oku. Mianowicie ja bym chciał, żeby on na pewno zastępował nam jednego zawodnika. W końcu kiedy on będzie miał fulla, jeden u nas zawodnik to będzie pan, czyli mówimy panu Gravitation. No to będzie pan Gravitation 2. Bo to jest pan Gravitation 2, zobaczcie sobie, poczekajcie. To hissatsu to jest grawitacja jak coś. Co prawda minus jest taki, że on ma dribbling, ale no chyba, chociaż nie, ten też ma grawitację, on jest lepszy w takim wypadku. To jego weźmiemy, on będzie miał strzał i grawitację, ten strzał też spoko powinien być. Nie powinno być problemu z tym. Dobra, na razie sobie go kupmy, zobaczymy, czy jest sens go zostawiać. Zapewne oczywiście mógłbym wziąć Ogra, ale on mi się średnio podoba przez tych dwóch. Ja bym, a tak nie będzie miał trójki żadnej. No i będzie słabo użyteczny moim zdaniem. No dobrze, moi drodzy.
Napiszcie w komentarzu, kogo powinienem sobie kupić po tych ograch. Ja się postaram to zrobić oczywiście w przyszłych odcinkach, albo po prostu do turnieju, albo na streamiku. A jak będzie streaming, no to też wszystkich poinformuję. No i co? Żegnam się z wami. Zapraszam do łapkowania, komentowania, dla zasięgów oczywiście, udostępniania mojego materiału. No i siła z wami, piłkarzyki. W sumie ziomeczki. Żegnam się z wami, cześć, na razie, trzymajcie się, yo!